Omen. Ten, który jest omenem. Okej. O, on ma H P mało. Myślałem, że będę mógł. Greedy! Okej, to będzie łatwe. Greedy. Greedy, okej, nie wchodzi. Czasem mam nadzieję, że moja postać będzie na tyle mocno jakby ku-, kucnięta podczas ciężkiego ataku na przykład, że taki greed ma sens, ale nie ma zazwyczaj. Ale warto testować. Au. Ja się nawet starać nie muszę. Jakoś mocno. No nie. Ale... Uu. Znaczy... I tak mogę robić respeki u Rennali, więc ten run mi tak, no, trochę zwisa i powiewa, nie? Nie dokumałeś kawał z łosiem, to pisze się, to pisze, ale przeczytaj. Biegnie sobie łoś wielkimi jajami, biegnie przez pola, lasy, łąki, aż trafi na płotek. Gdy go przeskakiwał, zahaczył jajami i mu kolejnoty urwało. Posmutniał trochę, ale cóż zrobić, biegł sobie dalej. I jak tak biegł, spotkał krowę z wielkimi cyckami. Krowa mówi, jestem krowa z wielkimi cyckami, a ja jestem łoś z wielkimi... Łoś. Po prostu łoś. To, to miał już nie ma, no, no bywa. Dlatego cieszcie się tym, co macie, <laughs> bo kończycie kurwa jak łoś. Mm, mniam, mniam. Dobra, czyli to jest odjebane. Pójdźmy teraz tutaj, bo w tę stronę w zasadzie żadnego bossa nie ma, nie? Jedyne co tu jest... Gdzie to się szło? Tutaj. Eee, to itemy teoretycznie do questline Ranni, ale pewnie ich nie będzie, tylko coś innego. Na bank raczej, bo czemu miało być inaczej? Możemy to szybko przebiec. I otworzymy też tą ścianę niewidzialną. Tam, gdzie zazwyczaj jest summon łzy. Bo kamieni mam chyba sporo? Tak? Kurwa, dziewięć. To aż byłoby źle tego nie zrobić. I tak, tam po prawej na górze jest niebieski item. To jest ten item? To nie jest. To jest ten item. To nie jest ten item. To jest ten item. Ja nie pamiętam nigdy, jak tam dojść. Kurwa. No ale chuj. Chyba wydaje mi się, że nie chce mi się tego rozkminiać, więc oleję to. Ale tu wejdę. Uwaga! Pęknięty garnek. Na bank. Na bank pęknięty garnek. Okej, no wydałem klucz, dostałem klucz, nie? Na zero wyszedłem troszeczkę. Okno po prawej. Okej. Poczekaj. Znaczy ja tam wchodziłem parę razy już kiedyś, ale po prawej. Po prawej patrząc z której strony? Emo Worf, no tak, dostałem kamień szóstkę, nie? <laughs> Ja tam kiedyś byłem, na którymś ranie, ale nie pamiętam na którym. Wróć do łzy i po prawej. Do łzy? Czekaj, łza, w sensie summon? Jest tu jest summon, nie? I tu jest prawa strona. Okien nie ma. Mówić łza jako summon, czy nie? Chyba, a, od tej, o, okej, okej. Że jest gdzieś tędy, ta? Dobra, dobra. Myślałem, że od wejścia do łzy, więc spoko. Eee, poczekaj, tu jest łza, ściany. Chce mi się szczać mocno. O, dobrze, kurwa. Ej, to jest prawdziwa łza, halo. Randomizer? Excuse me? Żądło skorpiona. Daje mi... Ha! Ha! Zręczność. Nie grałem z tym nigdy. Przenigdy. Aż mnie kusi, żeby to zrobić, nie? Ale najpierw uspokój się, Paweł. Włącz muzykę i idź się odlać. Dobra, stop, nie. Ty, mm. Posłuchałbym sobie muzyki, ale to nie teraz. Jak słyszę Tenacious D, to mam takie, a... Jack Black, proszę, śpiewaj w moje ucho. Stop. Scena. Jack Black to jest e, ósmy cud świata. Powinien być wpisany na listę prawdziwych cudów świata. E, bo, bo no. Czy ktoś z was kocha Jacka Blacka tak samo jak ja? I nie kłóćmy się, kto bardziej kocha, bo zakładam, że wiele osób kocha Jacka Blacka. <laughs> Ale czy jest ktoś, kto tak bardzo uwielbia jego twórczość, jego poczucie humoru i jego w ogóle dorobek tego, co on zrobił? Ja, ja go uwielbiam. Magman, siemanko, dobry wieczór. Basy solowa i bębny zajebiste, a tekst do tłumaczenia jak dla mnie. Teksty, te, teksty przetłumacz sobie, bo są śmieszne. I tak jak mówię, dla dorosłych, więc możesz tam znaleźć bardzo dużo rzeczy, które nawet nie są jakimiś przekazami podprogowymi, tylko bezpośrednio mówione o, o, o takich rzeczach dla dużych, dużych dzieci. Ała. Na koń!
Idziemy bić się z gargulcami. To nie jest tutaj. Jesteś nakurwiony? Czy aktualnie jesteś w swojej <laughs> najlepszej wersji? Nie mów mi tak. Znaczy wiesz, ja nie jestem alkoholikiem, nie? Ale gdyby ktoś był alkoholikiem i ktoś by us- i, i ta osoba usłyszałaby od kogoś, że hej, jak jesteś pijany, to jesteś lepszy, najlepszy, to nie jest dobre, nie? To nie jest dobre. Tak jakby ktoś był, nie wiem, nałogowym palaczem, byś powiedział, że on jest najlepszym palaczem, mimo tego, że on chce rzucić palenie, nie? To jest najgorsze, co możesz powiedzieć osobie, osobie uzależnionej. <laughs> No dobra, przepraszam, nie, spokojnie. Ja, ja wiesz, ja tylko, tylko ci tak mówię, nie? Ja nie jestem uzależniony, nie czuję się uzależniony. Ja piję tylko piwne piątki. Dopóki, ja to często powtarzam, nie? Że dopóki nie było piwnych piątków, to ja potrafiłem pić raz na pół roku na przykład, nie? Ale tak dla towarzystwa to zawsze lubiłem. Więc no, spokojnie. Każdy alkoholik tak mówi, tak, prawda? Mogę przestać, kiedy chcę. Kiedy tylko chcę. Uuu, łaska pana krwi. Ha. Czyli możemy ją zamoczyć w krwi jakiejś dziewicy i się już teraz przedostać do um, Moga? Być może? Chyba że jak ją zamoczę, to dostanę inny item niż e, zamoczoną, ale no. Czekaj, to nie jest, to nie jest ten, to nie jest. Jest też tygla, więc mogę mu zajebać. Spodnie małżonki. Czy on ruchał tą babę z krwawego dworu? Haro? Ha, ha, ha. Haro? Albinauryk, czai, czajcie? Albinauryk. The fuck? <laughs> Skąd weźmiesz dziewicę? Takim wyglądam. No słuchaj, no, no czasem się pewnie jakaś znajdzie, nie? To nie jest tak, że ja jej szukam, to ona mnie znajdzie. Pomyśli sobie, o, proszę, jakiś menel, którego trzeba utulić, to ja go utulę i pyk, i jestem ja, nie? Chodzi o to, że w piwne piątki w końcu jesteś jak my, normalni po tygodniu pracy. Przepraszam bardzo, nie jak my, znaczy jak my wszyscy, bo ja też jestem po tygodniu pracy. <laughs> To nie jest tak, że ja przez cały tydzień mam wolne, nie? Ja przypominam, że ja, ja mam pracę na pełny etat, nie? W tygodniu. To, to, to nie, nie jest tak, że ja sobie streamuję na weekendy i z tego żyję. Tak tylko przypominam. <laughs> Ja pracuję w finansach, e, bywa ciężko. Ale właśnie dzisiaj miałem ten, e, taką rozmowę u nas na, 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 na czacie w firmie. U nas na finansowym czacie. Na temat tego, że coraz mniej ludzi e, w naszych czasach zajmuje się usługami. Siemano, mordo. Mam? Okej. Okay. E, coraz mniej ludzi zajmuje się usługami. Takimi jak na przykład e, hydraulik, elektryk i te sprawy, nie? Ja się wcale nie dziwię, bo ja też bym nie chciał być ani elektrykiem, ani hydraulikiem, bo bym miał dużo styczności. Kto tam jest? Widziałem, ale już nie widzę. Halo? To jest Wilka Dagona, czy nie? To jest Wilka Dagona, prawda?
<laughs> Ale no właśnie, na temat tego, że coraz mniej ludzi młodych chce być spawaczem, chce być elektrykiem, chce być hydraulikiem. I dzięki temu e, te zawody, tak mi się wydaje w tym momencie, mają coraz lepszy utarg. Tak naprawdę, nie? Bo większość młodych chce iść do korpo i się wcale nie dziwię, bo to jest najłatwiejsza droga rozwoju. Najłatwiejsza, najszybsza, mimo tego, że im więcej ludzi w korpo, tym mniej kasy w korpo, no ale tak to działa. Ale w tym momencie na przykład jak dzwonisz do fachowca od kurwa kafelek, to on cię kasuje dużo, dużo, dużo więcej niż rok temu, dlatego że tych fachowców jest coraz mniej. Więc no, o to mi chodzi w tym momencie, nie? Liki z finansowego czatu firmowego. Znaczy wiesz, my czasem, bardzo często nawet, rzadko gadamy o, o sprawach firmowych, tylko takie głupie pierdolenie, znaczy może nie głupie, ale pierdolenie na temat każdy, nie? Jesteśmy kurwa ludźmi, to to, że znamy się z pracy, nie znaczy, że nie możemy gadać o ludzkich tematach. <laughs> Także spokojnie. Chcę być pro playerem w Fortnite? Szanuję, bo te roboty są ciężkie, a zoomerzy chcą mieć lekko, prawda? I się wcale, dlatego mówię, że ja się wcale nie dziwię, nie? Ja sam jestem w korpo, mimo tego, że mógłbym prawdopodobnie nauczyć się wielu innych fachów, ale korpo jest łatwe. Teoretycznie, nie? Teoretycznie. E, ale to jest też taki minus, jeśli chodzi o korpo, im dłużej ja pracuję w korpo, mi już drugi rok mija, w sierpniu będzie dwa lata, będzie, będzie moja druga rocznica, mm, tym częściej widzę, że do korpo mojego przynajmniej i pewnie do większości też, to jest taka powięk- takie powiększenie, e, są zatrudniani ludzie, którzy nie powinni być zatrudniani, którzy są na tyle uwstecznieni względem technologii, że powinni jednak rzeczywiście być hydraulikiem, nie? No bo typowy hydraulik prawdopodobnie nie sprawdza piętnastu systemów dziennie, nie? Nie mówię, że <laughs> hydraulik jest gorszy, ani trochę, bo hydraulik potrafi zrobić więcej w dzień niż ja w kurwa miesiąc. Więc no, żeby nie było, że ja kogoś tam umniejszam, każda prawa, praca jest kurwa potrzebna tak naprawdę, nie? Jak pracujesz w korpo i masz systemy, masz troszeczkę informatyki i tak dalej na każdym kroku, fajnie jakbyś się kurwa na tym troszeczkę znał, a nie, że na maila odpowiadasz trzy miesiące. <clears throat> Monika, prawda? Nieważne. Eee, idziemy dalej? Chciałem być aktorem, a jestem podologiem. <laughs> Ja chciałem być kiedyś tu strażakiem, nie? Jak byłem mały, więc... Mam dziadka z P C do kafelków, o proszę. Przyszedłem na praktyki do urzędu, co prawda, więc wiadomo, jak praca wygląda w urzędzie. I na start mi powiedzieli, że mam e, się nie śpieszyć. I to jest dobra rada. To jest... Zdziwisz się, ale to jest dobra rada. Bo często jak jest, jest tak, że jak ktoś przychodzi młody, który się nie zna na robocie, to i to jest wszędzie zawsze i tak zawsze będzie i to się nigdy nie zmieni, ale jeśli ktoś się nauczy wcześniej tego, to jest fajne, e, że nie staraj się. W sensie nie rób trzysta procent normy, bo jak po tej praktyce swojej pójdziesz sobie, to ci ludzie, których tam zostawiłeś, są w piździe.
Bo teraz pokazałeś szefowi, że trzysta procent normy to jest łatwe. Bo przyszedł kurwa gościu na praktyki, odjebał trzysta procent normy i sobie poszedł. Więc e, no, to jest taka zasada, dzisiaj rekord, jutro norma, nie? Ja się tego nauczyłem pracując w fabryce i do dzisiaj mam to w sercu. W korpusie liczy, kto więcej dupek wyliże, prawda? Niestety masz rację. I to widzę, i to słyszę, i to czuję na moim, na moim przypadku, że mimo tego, że dwa, dwa lata zapierdalam i odpierdalam cudowną robotę, to nie liżę dupy, bo nienawidzę ludzi, nie? Znaczy może nie nienawidzę, ale widzę, że ludzie, którzy liżą dupę, są wyżej niż ja, przez to, że liżą dupę. I to jest słabe. Biedna Monika, jak, jak za dwadzieścia siedem lat trafi na zapis tego streama, to się obrazi. Ta Monika za dwadzieścia siedem lat będzie już martwa, jest tak stara, więc spokojnie. dwanaście lat pracowałem w korpo, więc wiem, o czym mówisz, ale lecisz z korpo bez wyjaśnienia, często tak jest. No, no korpo lubi, znaczy niby bez wyjaśnienia, ale zawsze się jakiś znajdzie, nie? Przekładam kartki z sekretarów do pudeł, po pierwsze za darmo, po drugie trzy godziny dziennie, bo powiedzieli, że w trakcie roku akademickiego się przemęczam. Słuchaj ich. Słuchaj ich, bo pewnie nie jesteś pod ręką szefa szefów. Jeśli tak ci mówi, nie wiem, sekretarka czy ktokolwiek, rób tak jak prosi, bo nie masz po co się nawet wykazywać. Nie masz po co się wyka- wykazywać. E, co będzie po tym runie? Po tym runie będzie S L jeden w Dark Souls jeden. Czy mogę na praktyki dam tysiąc procent z siebie, to nie. Jakbyś powiedział, że mordo, dam trzydzieści osiem procent z siebie, to bym powiedział spoko, biorę cię stary. Kierownik działu finansowego właśnie. Kierownik to nie jest C E O, nie? Kierownicy i liderzy są ciągle ludzie. Czasem są trochę skrzywieni władzą, ale to są ciągle ludzie. Zazwyczaj. Dobra. Wilku Radagona. No chodź do mnie, kurwa, ile mam biec? On tu ma dużo miejsca do spierdalania, nie? Okej. Połowa H P na strzała. Ała. Ała. Poczekaj, no, daj mi się na- napić. Nie lubię go. Nie lubię. Umrę. Umrę. No nie chcę być greedy, proszę, daj mi być greedy. Dziękuję. Całe trzy ataki. Lewy? Ja miałem Astela zabić, a nie kurwa wilka. Okej, spoko. Nie będę narzekać. Fajnie. Chyba.
<laughs> Znaczy, no okej, okej. Tam gdzie Asel będzie prawy może? Pewnie tak. E, gdzie jest ta jebana trumna? Halo? Jest, tam jest trumna? Ja dobrze widzę? Halo, czy to jest trumna? Tak, tak, okej. Podczas stażu w urzędzie zagrywałem kartę opierdol trzy czwarte dnia, a i tak zrobiłem zdecydowanie za duże tempo na swoje zadania. Nie przemęczaj się, serio, prawda. Nigdy nie pokazuj twoich stu procent, po pierwsze na stażu, gdzie ci nie płacą i nie masz gwarancji zatrudnienia. Po drugie, w swoich pierwszych sześciu miesiącach pracy. Nie ma sensu. Pani Ela Giga Morda ma jakieś sześćdziesiąt lat. Widziałem ją raz w życiu i było miło. Tam gdzie Asel będzie prawy może? Oby. Mam taką nadzieję. Mam taką nadzieję. Co po tym ranie? Po tym ranie będzie S L jeden w Dark Souls jeden. To już podjąłem decyzję, że tak chcę zrobić, bo to jest jeden z tych runów, którego ja jeszcze nie zrobiłem nigdy. A byłoby fajnie. Ja bym się cieszył, jakbym taki zrobił. Dobra, chwileczkę, bo tutaj zazwyczaj jest boss, co nie? A teraz zamiast bossa, ty jesteś zamiast bossa? Złoty run trzy, fajnie, okej. Nieważne, idziemy dalej. Czy ja się powtórzyłem, czy mi się wydaje? W sensie? Z czym? Jako streamer bardzo często się powtarzam, bo czasem ludzie pytają te same pytania osiem razy, więc może tak być, że się powtórzyłem. D S dwa zrób, a nie jakiś D S jeden? Nie, D S dwa to nie jest, to nie jest mój klimat. Ja D S dwa przyszedłem raz w życiu i szczerze mówiąc, tego runa sobie nie wyobrażam na S L jeden, e, bo mam zbyt mało wiedzy o tej grze. Prędzej niż D S dwa na S L jeden zrobiłbym Da-, Demon Souls na S L jeden. D S dwa, uuu, muszę najpierw lepiej poznać. Pięknie, mam czapkę, mam czapkę nową. <laughs> Ojej, cudowne. Czuję lepiej, jak wyrobię te, w te trzy godziny więcej e, niż dzień wcześniej. No nie, nie. Znaczy, każdy chce się wykazać, bo każdy myśli, że jak się wykaże, to będzie lepiej, nie? I tak może być czasem, w niektórych przypadkach, ale rzadko. Rzadko. Jak jesteś naprawdę w dobrej firmie, ale mm, nie wiem w jakiej, to musisz, to, to, to nie ma zasady generalnie, nie? Czasem jest tak, że jak się wykażesz, to rzeczywiście masz z tego jakieś bonusy, ale to jest bardzo, ba-, bardzo mały, kurwa, nawet nie procent, tylko promil firm, które cię nagrodzą czymś dobrym za to, że zakurwiasz. O Boże. Słucham? Przeczytałeś to samo pytanie, co napisałem i tak samo odpowiedziałeś tym samym tonem. Mordo, żyjemy w Matrixie, pamiętaj.
<laughs> Nie, mo może, może tak być. Może tak być. Znaczy, możliwe, że widziałem twoje pytanie i je przeczytałem i odpowiedziałem, a drugi raz był ten sam ton, bo mam do tego cały czas takie same uczucia, nie? Jestem po paru drinkach, więc... E, mocnych drinkach, więc e, moje odpowiedzi mogą być zduplikowane. No nie, no patrzę na czat i spadam, no. Czekaj, sto, stop, nie, wejdźmy na górę, no Paweł, proszę cię. A mogę tędy? Pewnie nie. No nie. <laughs> Tędy mogę tylko na budynek, okej. Dobrze wiedzieć. Poczekajcie, nie, najpierw wejdę na górę, później zacznę czytać czat, okej? Bo chcę zobaczyć, skoro już tu jestem, to nie tędy. A co jest zamiast czempionów F I i co jest zamiast Fortisaxa? Siup, pięknie. Widzę, że ktoś mnie oznaczył na czacie kątem oka, ale nie chcę, nie mogę. Biegnę do przodu, pierdolę to. Nie chcę się wyjebać znowu, jak głupek. Dobra, gituwa. Git. Ważna informacja, pij Paweł! Boże, uderzyłem czat, przepraszam. Tak jak M B X mówi, dokładnie tak. Powiadomienia się zepsuły, ale dałeś subika, a, a super refresha stronę, jeśli jesteś na kompie, a jeśli nie jesteś na kompie, tylko na telefonie, wyłącz apkę i włącz apkę i włącz na czata jeszcze raz. Bo to jest tak, że ty musisz sam kliknąć, żeby się pojawiło powiadomienie. To nie jest tak, że automatycznie się pstryk, jak resuba zrobisz. Na streamie się nie pojawi. Poczekaj, nie. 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 O której? Co popijam? Popijam yy, żołądkowa gorzka z serii jakiejś tam ciekawej. Chwilę po tym, jak przyszedłem. Ech, nie pamiętam. Ale zrób refresh. Zrób refresh i nie ma, czy nie masz przycisku, żeby to udostępnić osobno. E, b, b, o smaku mango, mango melon, e, pomieszane pół na pół z białym monsterem. Ja wiem, że alkohol z, jak to się nazywa? Z Energolem to jest zły pomysł, ale... No i popatrz. Popatrz kurwa, kto miał rację? Wujek Remczak zawsze ma rację. Told ya, bitch. Told ya. Co to kurwa jest? Gorzka tradycyjna. O nie, nie tak chciałem. Weź to wyłącz. Gorzka tradycyjna z kolą. Mi się tradycyjna kojarzy tylko i wyłącznie z moją babcią. Zawsze jak do babci przychodziłem, już po osiemnastej oczywiście, było takie coś, że Pawełku, ty już dorosły jesteś, to co? Może żołądkowej gorzkiej się napijesz? To jest Loretta? Będę greedy kurwą. Bo mnie stać. Greedy kurwa, nie leczę się, nie leczę się, ja wiem, mnie stać. O, za daleko, za daleko! Nie leczę się, nie leczę się, zabij po prostu, Paweł! O nie!
Łatwo. No healing, kurwa, run. <laughs> Wiadomo. Remake po podpierdzi. Po, po, podpierdzi, tak, prawda. To jest Fia? Jak ona wygląda? A, no tak, ona ma czapkę, czapkę. Ona wygląda lepiej niż zazwyczaj, nie? Ja tam bym ją przytulił. I zaraz to zrobimy. Heavens. She was already dead. <laughs> Ej, bez, bez kitu. Tam była kość Loretty w Dark Souls trzy. Czy Loretta ma jakiś związek z Elden Ringiem? Ja pierdolę. Dopiero teraz, jak to powiedziałeś... Znaczy wiadomo, że to jest imię po prostu, nie? Ale... Hmm.
Ah, you are.
E.
I am the guardian.
Pytanie, czy ja mam ten kawałek runu śmierci, czy czegoś tam, którego potrzebuję, czy nie? I don't remember. A może po prostu to jest imię, to jest imię, tak, masz rację, oczywiście, że tak. Ale ja lubię wierzyć w jakieś tam, wiesz, <laughs> teorie spiskowe.
First I when got entering before the time How did you oh my with here you um
W grach komputerowych, nie w realu. O, mam! Daj przeklęty znak śmierci, okej, mam. Gres mi się tak wbił w mózg, że przez to ile razy musiałem robić od nowa tę grę. Okej, koniec obracania się, bo mi się w głowie kręci.
I the by becoming
Okej, powtarza się. Siup. <clears throat> Gres myśli, że, że Loretta umarła, a ona po prostu wsiadła na konia, pojechała w stronę zachodu słońca pilnować wstępu do L F L, tak. Ona chroni, chroni wejścia do Maleni. Wiesz, jakbym ja, jakbym ja miał taką rudą, też bym jej chronił, nie? A ciągle siedzi, jeszcze nie usiadła, znaczy nie położyła się. Wiem, że jest dziesiąta, ale mam jeszcze drinka, więc...
I choose.
Okej. Reset kolejny. Czas się farbnąć i zmienić y, narządy płciowe. Heh, ciągnij streama do końca Drina, tak właśnie będzie. Tak zazwyczaj jest, nie? W piwne piątki, że dopóki mi się piwko nie skończy albo drinki, to gramy, nie? Nie będę sam pić przecież. Okej. Leży, rozjebana w trzy dupy, więc zjedzmy to, co mi dała. Om. Niech to się skończy, usiądziemy i pójdziemy. Co sądzisz o S jeden w D cztery? Eee, boring. Jestem underwhelmed. <laughs> Mówimy o sezonie pierwszym Diablo cztery. Jakby ktoś nie, nie kojarzył skrótów. Sezon pierwszy Diablo cztery brzmi jak kolejny sezon w Diablo trzy. Hej, mamy nowe gemy. Cieszcie się. <clears throat> Czy podesłać kogoś z flaszką do ciebie? Nie, nie, nie. Lepiej nie. Ja jutro rano się muszę obudzić, żeby koniec hype na D cztery. Nie, i tak będę grać. Ja ciągle gram. To ja dzisiaj nawet przed streamem jeszcze dwadzieścia minut, nawet dwadzieścia minut przed streamem grałem Diablo cztery, bo mi się to podoba, nie? Tylko samo to, że sama podstawa gry jest fajna, nie? Mają na czym budować resztę rzeczy, ale stwierdzili, że pierwszy sezon będzie słaby po prostu. Um, tak z, z tego, jak to brzmi. Miejmy nadzieję, że nie będzie aż tak słaby, jak brzmi, ale nie spodziewam się, kurwa, fajerwerków. Dobra. To będzie zamiast Fortissaxa. Okej. Pierwsza faza? Pierwsza faza. Chyba. Nie ma, nie ma, nie ma o, tego smoka na ręce, więc...
Ojej. Kurwol przeciągnął mocno. To jest zły pomysł, okej. Powinien był się leczyć, a nie kurwa bić, no ale dobra. Okej, jest druga ręka. Okej. Topór burzowego jastrzębia. Ha! Ciekawe. To ma swoje własne, nie? Lore implications, że tak powiem. Bo zazwyczaj na normalną walkę z Godrickiem możemy przyzwać Nefeli Lu, która tego toporu używa. To nie jest jakoś bardzo skomplikowane, ani, ani insightful, że tak powiem, ale ciekawe. Ma to jakieś, jakiekolwiek nawiązanie do loru.
Good Lord orders justice writ in.
Jest brat! Brat D! I też ma czapkę Seluwisa. Nie, jak ma czapkę Seluwisa, wydaje mi się, że musimy go zajebać, nie?
This is of your but expired meat. Very well. Then you.
Sorry mordo, ale nie lubię Seluwisa. Dziękuję za konwalię. Fałszywy, fałszywy w chuj. Fałszywy w chuj. Chcesz, <laughs> chcesz coś z Avonu? <laughs> Więcej siły. Dobre, dobre, dobre. Czyli, no, no, okej, to było łatwe. Idziemy dalej. Idziemy, idziemy w kolejne, kolejną dziurę. To nie jest to, chcę być niżej. Jest też pod drzewkiem. Ja wiem, tam jest zazwyczaj ten, jak on tam ma, rycerz Siluria, nie? Ale nie chce mi się go bić. Chuj w niego, on jest nudny. Ja już Silurię dwa razy zabiłem, nie? W tym ranie. Z tego co pamiętam. Okej, podwójne ostrze gargulca, proszę. Mimo że gargulców nie biliśmy, to mamy ich podwójne ostrze. Dobra, idziemy w... <laughs> Żałosny jesteś w chuj dwójcowy nara. Hej, chcesz kuk- jakąś kukiełkę? Chcesz, co... <laughs> chcesz coś z Avonu? <laughs> To jest to, to jest właśnie to. To jest to, to, jest to, o czym myślałem. Dwulicowa nara. Ah, dobra. Jesteśmy na dobrym tropie. Nie myślałem, że będę musiał zrobić questline Ranni w tym ranie, ale na to wychodzi, że muszę, nie? Żeby dojść do Maleni tak jak chcę. Kurwa mać.